Super.
Co to kurwa jest?
Chciałem powiedzieć,
Hey guys, kojarzycie tę zabawę, nie? Gdzie chłop strzela z łuku do góry i wtedy się ucieka i...
No. Tak.
No, to co, robimy to znajdę. Co wy na to?
W sensie...
Rzucam do góry, jak go rzucę, to liczymy do trzech i uciekamy.
Aha, okej.
W różne strony. Co wy na to?
Dobra, jak zrobisz team killa, masz bana.
Nie no, zgodziłeś się tak to jeżeli.
Okej.
Rzucamy do góry granatami, potem po 3 sekundach uciekamy. Grasz z nami?
Wiesz. To zależy od Basiusiora.
Aha.
Dobra. Teraz. 1, 2,
2, 3.
Okej, ja liczyłem, że zrobicie, że to wyjdzie przed respawnem. Doszło do małego, małego, małego incydentu. To nie miało tak wyjść.
Właśnie wiedziałem, że to tak wyjdzie.
Like, kolega jest z ściany. Najlepsze jest to, że jako jedyny przeżyłem. Dajesz.
Teraz.
1, 2, 3.
Raz, 2, 3.
Wow.
Okej. Czemu najda? No czemu piesetka? Okej.
Ja mam.
Dobra. Dziękuję.
Też mam.
Teraz.
1, 2, 3.
3, 4.
Dobra, to powinien być jeszcze jeden nade.
Mam 13 HP.
Dobra, mam nade'a. Gotowy?
Tak.
Teraz. 1, 2, 3. Nie no, to jest jakiś posrane, ile osób tu jeszcze zginie?
Co tu się stało, kurwa?
Gdzie?
Co to jest, kurwa? Co to kurwa jest?
Nie no, to chyba leków nie wziąłeś. Gdzie to jest?
No kropki.
Nie no, to brzmi jak epilepsja, ziomuś.
Grzybica to jest.
A, na oczach.
Twoich.
Naszych.
Chyba. No o kurwa, kropki.
Zombiak.
Poddaję się.
Okej, on się poddaje, nie możesz go zajebać, fail RP.
Poddaję się.
Fail RP będzie.
A, poddaję się.
Police brutality, ej, ej.
Bana masz, bana masz, bana masz.
Fail RP, fail RP. Rozwal go, fail RP.
Nie no, ja go gówno widzę. Okej, ej, dobra, się muszę otwórz. Dobra. Ja nie strzelałem, ja nie strzelałem. Ja no, ja się ich boję. Dobra, chodź. To nie ja zamykam. Ziomuś, ziomuś, daj mi spokój, daj mi spokój. Ja chcę tylko wyjść.
Zaraz umrę.
Pisałem się. <laughs> Orzeł, orzeł, ja nie strzelałem. No bo orzeł się zagotował w swetrze. Nie, no ile ich tu jest? Widzę. Ja no, jak gówno widzę już.
A osy do bana?
Zróbmy tak. Ja robię jakieś blind movementy. A skąd się biorą niki typu 8 podłoga gaming podłoga PL?
No nie wiem, jakoś mi tak przyszło do głowy.
Czemu 8? 8 razy robiłeś gaming w Polsce, czy jak?
Nie.
To 7 pewnie, tak, to jak nie 8.
Nie wiem, tak po prostu jakoś. Zajęta była szóstka, siódemka, co nie?
O, to czekaj, Soczek, rozwij skrót PJMD.
Jedne.
Małe dzie...
Skomplikowane.
Aha, okej. Siema, czemu twarożek?
No to długa historia.
Jak długa może być historia o niku twarożek?
No normalnie.
<laughs> Yo, dawaj. Yo, yo, ale gangu z siebie. Zastrzeliłeś dwóch ludzi.
To tylko zasoby.
O mój Boże, ale Sigma.
Badnik Aro, czy to ty?
Oby
Na serwer nagle jest
Badnikaro, gdzie jest Badnikaro?
Oby wam wszystkim wysadziło petardę w dupie.
Mam dość, mam dość, mam dość, mam dość, mam dość. Oj, koksu.
Ruszyć i jeszcze raz zatańczyć.
Siema.
Siema.
Super.
O, bad nic aro, siema.
Siema.
Szukamy ciała ogólnie dla szkieleta. Jakiegoś dawcy.
Spoko.
Dawcy szpiku.
Badnik, wyglądasz bardzo podejrzanie.
Czemu tak?
No, normalnie.
Ja bym cię zabił.
Ale słuchaj, słuchaj, Marda, Marda, bo to masz MTF-a, nie? Jakby for real.
Gdzie?
Szkielet, kiedy nie może użyć prawego przycisku myszy. To jest tak przykre. For real.
Wskrzeszają
Wow.
Dobra, towarzyszu.
Karo, pytanie, gra działa czy nie?
Nie.
Przemilczę to, przemilczę to, przemilczę to.
Nikt.
Wiesz co, ten flamik jest tutaj, wiesz, ja wiedziałem, że on cofnie. Super, że stoję. Czemu nie mogę go trafić, jakby? Jak się to wydarzyło?
Co się stało?
Podszedłeś i pod celownik.
No nie.
Poszedł stąd, poszedł stąd, poszedł stąd.
Bo co mi zrobisz, co mi zrobisz?
Bo... Nie wiem, co ci zrobię.
No, a ja ci zrobię to, a ja ci zrobię to, i co, i co?
No, I co, i co?
I co?
Poszedł stąd, No, uciekaj stąd, no.
Co, to.
Co ty myślisz?
No, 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 No co, ja i co, ja i co?
I co? No, no.
No, i co, i co? O, co? Skill base, skill base, skill base. Ej, za tobą, za tobą, ej, orzeł, za tobą, za tobą, za tobą. Yo, jestem fanem.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан.
Siema.
Fajna pała.
Dzięki. Jesteś szkieletem, to wyjdź.
Tak. Okej, idę. Niech ci będzie.
A są chaos na górze, wiesz?
No wiem.
Ej, odsuń się, odsuń się, bo ja ich spałuję. Pacyfikacja. Okej, może jednak. Okej, słuchaj, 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 słuchaj. Trzymaj się z daleka. Trzymaj się z daleka.
J Beat Better Imo.
Co? Dawaj, dawaj. Ucieczka, ucieczka. Ucieczka flamingi. Chyba że zginęły.
Nie, nie zginął.
Ale nie, bo... Okej, są w ucieczce, ale się No. Właśnie...
Zginęły.
Szkielet został, szkielet.
Albo może część tam jeszcze jest.
Nie, nie, szkielet jest tylko. Bo jeszcze nie wybuchła głowica, ale użyli magnetofonu, nie? Dzięki, ziomuś. Gdzieś jest szkielet.
Szkielet, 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 szkielet.
W jednym miejscu siedzimy i czekamy na niego.
Ja ty nie jesteś szkieletem?
Cześć.
Nie!
Wszyscy strzelcie do góry, strzel do góry, strzel, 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 strzel.
Nie. To jest Kurwa!
Szkielet!
Oła!
Ładnie proszę.
Tańcz, tańcz.
Dobra, zatańcz, to się zastanowimy.
Zatańcz.
Nie, nie bij go!
Zatańcz, zatańcz, zatańcz.
Zatańcz.